Cześć, witajcie, z tej strony Tekster. Dzisiaj będzie, to będzie poradnik w sumie, jak zainstalować autoklikera na telefonie. No to ogólnie wchodzimy w sklep, aha, to ja piszę sklep Play. Akurat tutaj to wpiszemy autokliker, szukamy takiego do autoklikera, otwórz. Znaczy zainstalować, ale później otworzyć, tak. Dobra, następnie się takie coś powinno pojawić. Klikamy Accept, Setting, Autoclicker. Tutaj to pierwsze i to drugie. Klikamy, wychodzimy. No i mamy. Wchodzimy w Settings, czyli ustawienia chyba. Chyba na pewno. I tutaj mamy na przykład, możemy sobie ustawić, czy na sekundę ma nam klikać, czy na minuty, czy na milisekundy. I tutaj maksymalna to jest czterdzieści. Nie, minimalna, minimalna, dobra. Sorry. Yy, tutaj, że przez po prostu tyle będzie się cały czas klikało, jak, póki będziemy mieli to włączone. Tutaj chyba pięć minut będzie się klikało, jak będziemy mieli włączone, a tutaj ile sobie ustawimy. Nie. Yy, i tutaj ogólnie save. Mhm. Tutaj jeszcze reklamy, ale to już nie moja wina. Dobra. Tutaj mamy kolejne settings. Tutaj trzysta może być minimalne. Tu też. Czy tam maksymalne. Już się sam pogubiłem trzy lata temu. Teraz klikamy tu. No. A tu w sumie tego jeszcze nie testowałem, co to jest. Nie wiem, nie wiem. Ogólnie to to klikamy, bo to jest autokliker. Wychodzimy i sobie wchodzimy do jakiej gry chcecie. Ja mam tą akurat zainstalowałam na potrzeby odcinka. No. O, ja cię kręcę. Yy, dobra. Yy, jakaś reklama. Też trzeba czekać. Loading jest. Tutaj się po prostu włącza i się wyłącza. O, teraz mam włączonego i widzicie, ja nic nie dotykam. Nie. A on sam sobie biegnie. A jak kliknę to, to już nie biegnie. I tak sobie można robić. Zostawić sobie telefon i na swoim autoklikerze sobie może biegać, nie? Fajne, wiem, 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 fajne. Tutaj sobie możecie ulepszać później te hajsy, to zdobędziecie. I no w sumie wszystko. Zostawić suba, lajka i jakiś fajny komentarz czy coś. Mam nadzieję, że pomogłem i to wszystko z tego poradnika.